Dobra, już skurwol siada do rozpierdalatora. Jakiś ten, coś tam do powiedzenia masz?
Nie wiem, czy byłem szczęśliwszy w tym miesiącu. A, mamy trzy, czwarty dzień tego miesiąca.
Ale tak.
Ale, ale dawno nie byłem tak szczęśliwy, nie? Serio.
Słoneczko piękne, daje siły i napierdalamy.
No. Taka piękna pogoda dzisiaj jest. Słuchaj. Oj, oj, oj. Piękna sprawa.
Stówka.
Chyba się bawimy.
No to lecimy, nie? Nie, nie ma co ten.
Ja liczę, ja czekam na odliczanie, jak chcę, jak w Formule jeden.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Napierdalamy. I co, ja teraz muszę robić zapito stopera, to? Ja pierdolę. Ajajaj. Czekaj, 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 czekaj.
Ja wiem, ja czekam.
Jeszcze zacisk. Jedną ręką nakładać talerze to nie jest takie kopsiu.
Mogę?
Możesz, możesz. Nie chciałeś na trzy?
Ja co ty już, kurwa, mi trochę mózg zaczyna.
A co to mi, co mnie to może interesować?
Wycieka mi mózg przez uszy.
To znaczy, że masz jeszcze dwa powtórzenia. Oj, byczku, papryczku, czekaj. Dobra, teraz jest założone. Jeden, jeden, jeden jeszcze. Elegancko. Chcesz przyćpać?
Nie, nie, spokojnie.
Nie.
Nie, bo to o Jezu, to nie jest jeszcze serio faktycznie. Ja chcę zejść do pięćdziesięciu jak kiedyś.
Chcesz do pięćdziesięciu? No dobra, okej. Będę musiał przekładać to gówno całe. Do Speediego wracamy, nie? Speedy, pozdrawiamy cię, skurwielu. Trzymaj się w tym Afganistanie. Coś ci dygnęła ręka. Już się obsrałem, że zdycham.
Nie, nie.
Dobra, sześć dyszek. Jeszcze jedno zejście. No i
Tu już nie ma myślenia.
myślenie zniknęło, nie? Ono odpłynęło na głębokie wody. Jeszcze jeden.
A, dobra, okej, okej, jeszcze jeden.
Dziękuję, że powiedziałeś, że jest.
Ale... No już miałem się wkurwiać. Dobra. Dobra, pięć dyszek. Co cię tak bawi?
Bo to jest nic.
Bo to jest nic, no. Oj, byczku, byczku, dawaj, napierdalaj.
Połamała mi się ręka chyba w trakcie, bo ja robiłem tak.
Połamała ci się ręka, dawaj, ja ci ją nastawię.
Oj, no już jest super i wiesz co?
Nastawiana jest. Elegancko, nie?
Trzy, cztery razy, dziesięć, przerwa i okej.
Jak u mechanika. Ty...
Ej, ręka mi nie działa i co teraz?
A wyjebane jaja.
To jeszcze raz, nie?
No, dokładnie.
Nie, jeszcze chwilkę, nie no.
Idź spać, idź spać szybko.
Zmęczyła mi ręka.
Spanko. Na... Spały kotki dwa, coś tam. Kołysaneczka.
Już mam całą rękę.
Dobra, jest już zregenerowałeś.
Odrosła mi. Serio, odrosła mi, patrz.
O, dobra, widzę właśnie, no. Ty wyglądasz jak żabka.
Nie no, ale coś dziwne jest.
Jak żabka wyglądasz.
Coś dziwne jest, bo mi ręka.
Która? Łokieć? A, dobra. No.
Jeszcze chwilka, ja ją nauczę.
Jeszcze, no, nauczy się. Ty ją tresujesz teraz.
Tak.
Behawiorystyka ręki. No dawaj, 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 dawaj.
Nie powiem, że nie, to mnie rozśmieszyło bardzo. Zostaw, zostaw, zostaw. Nie, teraz muszę jeszcze raz zrobić, bo wiesz co, bo ta ręka była silna, a ta była słaba, więc jeszcze cztery za karę.
Okej, dobra. Tak zwany karniak, nie?
Tak.
Dobra, masz sólkę.
Tak zwany karniak.
Solkę, no.
Sól, nie, proszę, dobra, daj. Zobaczymy, co się stanie.
<laughs> No właśnie, ja też jestem ciekaw.
Jak wracają mi myśli obliczeniowe.
<laughs> O tak, to dobry znak, nie?
Teraz jak w Matrixie widzę zero i jeden. <laughs> Jeszcze dwa widzę.
Twój mózg się cofnął do <laughs> ustawień fabrycznych.
Gadzi mózg mi działa teraz lepiej. Po prostu ja od, odkryłem katarsis mózgu.
To jak jakby ktoś naszchał. A, to byłem ja, no tak.
Nie wiem w sumie, jeszcze mam robić?
Nie, już koniec.
Ja nie wiem, co tu się wydarzyło teraz. Kurwa, ale poczułem moc. A mogę jeszcze trzy?
A dawaj trzy, no. Trzy.
Jeszcze trzy.
Wiesz co, pięć zrób. Trzy. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Nie czuję ręki, nie czuję ręki, przysięgam. No, masz rację, no, czuję.
O kurwa, wyskoczyła mi się prawie ręka. Nie no, to już nie ma siły w ogóle.
Ale dobrze. Dobra, no to jeszcze jesteś wypłukany.
Jestem skurwiony na tą rękę.
Jakieś słowa pożegnalne?
Że już widzę zero jeden.
A pozdrawiasz kogoś?
Wszystkich, tylko, <laughs> tylko nie pedałów, broń Boże, nigdy w życiu.
<laughs> Ja nie wiadomo nikogo. O tu, oj, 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 nigdy, nigdy nie pozdrawiamy. Żadnego byczka. No to siemaneczko, byczki.
No cześć.
Pozdrawiamy wielkich skurwysynów i małych też, jeśli są gitami.
No oczywiście. I pamiętaj, jeżeli tęga osoba idzie na siłownię, nie powinieneś się dziwić. Bo czy dziwi cię to, że chory chodzi do lekarza?
Grube jaja, to była dobra rozkmina, no. Siemaneczko. Z takim, z taką rozkminą was zostawiamy.